Witam. W dzisiejszym materiale chciałbym przedstawić wam rogatego drapieżnika, którego nazwa łacińska oznacza mięsożernego byka. Zapraszam. Między siedemdziesiąt dwa a sześćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć miliona lat temu, w późnej kredzie na terenach dzisiejszej Ameryki Południowej, żył bohater dzisiejszego odcinka. Odkryto go w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku w formacji La Colonia w Argentynie. I niestety od tamtej pory odnaleziono tylko jeden niekompletny, za to dosyć dobrze zachowany szkielet oraz przylegające do niego odciski skóry. Mógł dorastać do ośmiu do dziewięciu metrów długości i ważyć nawet półtora tony. Skóra składała się z mozaiki wielokątnych łusek niezachodzących na siebie, a wzdłuż szyi, grzbietu i ogona przebiegały nieregularne rzędy guzków, które najprawdopodobniej chroniły zwierzę przed urazami podczas walki międzygatunkowymi. Dinozaur najbardziej znany jest ze swych rogów, które były grube, twarde, spłaszczone od góry, mierzące piętnaście centymetrów, a gdy żyły, prawdopodobnie stanowiły szkielet dla o wiele większych rogów zbudowanych z keratyny. Prawdopodobnie używały ich do walki między sobą, zderzając się jak baran lub napierając nimi na siebie. Tej teorii sprzyja fakt, że miały dosyć muskularną szyję oraz mocny i sztywny kręgosłup, który umożliwiałby takie walki. Rogów mógł używać się też do popisywania przed samicami lub nawet do polowania. Karnotaur posiadał czaszkę kinetyczną, czyli czaszkę, której kości nie są połączone ze sobą przez zrośnięcie się, ale luźno ze sobą powiązane za pomocą więzadeł i stawów. Dzięki ruchomej szczęce mógł mniejsze upolowane dinozaury połykać w całości, zupełnie jak węże, które także są posiadaczami czaszki kinetycznej. Jeśli bawią was przednie łapy T-Rexa, to powinniście poznać lepiej bohatera dzisiejszego materiału. Jego łapy były najmniejszymi wśród dinozaurów. Oprócz tego jego palce były zrośnięte, tworząc dwa palce, przez co zwierzę nie mogło nimi poruszać się niezależnie od siebie, a poza tym prawdopodobnie nie były uzbrojone w pazury. Karnotaur jest jednym z najpopularniejszych dinozaurów. Prawdopodobnie przyczyniła się do tego ich medialna nazwa – mięsożerny byk. Starsi widzowie mogą go kojarzyć z filmu animowanego Dinozaur z dwutysięcznego roku, gdzie kilka takich dinozaurów polowało na głównych bohaterów, a młodsi na pewno kojarzą go z Jurassic World The Fallen Kingdom, gdzie podczas wybuchu wulkanów został zabity przez tyranozaura.
Jeśli film wam się spodobał, nie zapomnij go ocenić. Możesz dać też komentarz dla zasięgów oraz zasubskrybować kanał, co zmotywuje mnie do dalszego działania. Na dziś to wszystko. Hej!